Would you believe it? Already out of time. It's taking way too long. It's always on my mind.
A tu się jakaś salamandra pojawia, albo jaszczurka, albo jakiś taki, taki, o, taki coś, co na czterech łapach chodzi i ogon ma. Sobota, szesnasty dzień grudnia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, drugi tydzień Adwentu. Co to za zwierz tutaj? Co on tutaj robi? Zaraz się dowiemy. Powstał Eliasz, prorok jak ogień, a słowo jego płonęło jako pochodnia. To jest pierwszy werset z dzisiejszego pierwszego czytania z księgi Syracydesa. On głód na nich sprowadził, swoją gorliwością zmniejszył ich liczbę. Słowem pańskim zamknął niebo, z niego również trzy razy sprowadził ogień. Jakże wsławiony jesteś, Eliaszu, przez swoje cuda i któż się może pochwalić, że tobie jest równy? Ty, który zostałeś wzięty w skłębionym płomieniu, na wozie, o koniach ognistych. Mnóstwo w tym pierwszym czytaniu o ogniu, o płomieniach, o czymś, co się pali, o czymś, co jest gorące. Do kogo to się odnosi? Odpowiedź mamy już w Ewangelii. Ewangelia podpowiada nam, że uczniowie pytają Jezusa, czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? A on odparł, no Eliasz istotnie przyjdzie, naprawi wszystko, lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. A zatem do Jana Chrzciciela odnoszą się te słowa, które odnosiły się do Eliasza, czyli te słowa, w których mowa jest o ogniu, o płomieniu, o jakimś rozpaleniu, jakiejś temperaturze, o jakimś świetle. Święty Jan Chrzciciel towarzyszy naszym rozważaniom adwentowym, no bo on zawsze się w tym adwencie pojawia. Pojawia się również ta figura Eliasza, która zapowiadała Jana Chrzciciela. Ale ponieważ w tym adwencie, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, my zaprosiliśmy do naszych rozważań również świętego Antoniego, to od niego się za chwilę dowiemy, czemu ta jaszczurka, czemu ta salamandra, czemu ten zwierz miałby się niby pojawić w dniu dzisiejszym, skoro mowa o Janie Chrzcicielu i mowa o Eliaszu. Święty Antoni, do którego kazań zaglądamy w tym roku, w tym roku, który jest osiemsetletną, osiemsetletnią rocznicą takiego mandatu, posłania, który Antoni otrzymuje od Franciszka. Franciszek mówi, święty Franciszek z Asyżu mówi Antoniemu, bracie, wykładaj teologię. osiemset lat temu to nastąpiło i ta teologia przez świętego Antoniego wykładana zostaje spisana w takim dziele, które nazywa się Kazania i w tych kazaniach, do tych kazań zaglądamy w czasie tegorocznego Adwentu. W tych kazaniach święty Antoni korzysta nie tylko z Pisma Świętego, chociaż jest to jego główny, że tak powiem, punkt odniesienia. Od czasu do, do czasu zagląda również do dzieł poświęconych naturze, poświęconych przyrodzie.
No, święty Antoni żył w wieku trzynastym, więc zaglądał do tej literatury, którą miał do dyspozycji. Nie, nie miał jeszcze skanerów, jakichś tomografów, nie dysponował mikroskopami, nie dysponował jakimiś obrazowaniem magnetycznym, nie było jeszcze sond wysłanych w kosmos, więc ten obraz świata i makro, i mikro był trochę różny od tego, który my mamy, więc czasami te intuicje świętego Antoniego zaczerpnięte z dzieł przyrodniczych tamtego okresu albo wcześniejszego, bo do wcześniejszych autorów również święty Antoni nawiązuje, czasami ten obraz świata może być zupełnie różny od naszego i możemy się zdziwić, w jaki sposób interpretuje różne rzeczy. Święty Antoni w historii przyrody, w opowieściach o przyrody odkrywa informację o tym, że są cztery zwierzęta, które żyją, ponieważ żywią się, funkcjonują w oparciu o cztery żywioły. I mówi tak, jest na przykład taki śledź. I temu śledziowi do życia nie potrzeba niczego innego niż wody. No właściwie można by to było powiedzieć o każdej innej rybie, no, że ta ryba sobie siedzi w wodzie i do niczego nie potrzebna jest żaden inny żywioł. No ale niech będzie ten śledź. No śledź żyje głównie w wodzie, nie potrzeba mu ognia, nie potrzeba mu ziemi, nie potrzeba mu powietrza. No z wody siedzi w wodzie i tyle, no śledź. Potem święty Antoni mówi, no, że są kameleony. No, co to tam za biologia była w tamtych czasach, co to za przyroda tam była, obowiązywała, nie wiem, ale święty Antoni odkrywa, że kameleonowi do, do, do życia potrzebne jest tylko i wyłącznie powietrze. No to się nie będę ze świętym Antonim kłócił, skoro tak ma być, to niech tak będzie. Kameleon, powietrze. Potem święty Antoni mówi, no, że są krety. No i no krety, no to głównie jakoś tam się ogarniają całe swoje życie przy pomocy ziemi. No, no łazi to po ziemi, łazi w ziemi, łazi w środku tej ziemi, tam pewnie się przy okazji nażre. No, no kret, kret, ziemia. I wreszcie mówi, jest takie zwierzątko, które ogarnia samego siebie, samą siebie przy pomocy ognia. Mówi, salamandra. Salamandra jaszczurka. Mówi, to znamy też, że te zwierzęta, nawet jak jest ogień, nawet jak jest pożar, to ostatnie uciekają z konarów drzew. Mówię, obraz świata trzynastowieczny. Skąd on to wziął? Wziął prawdopodobnie z jakiejś tam opowieści o historii naturalnej z jeszcze wcześniejszych wieków, więc to oczywiście nie jest Wikipedia z dwudziestego pierwszego wieku, czy książki do biologii z dwudziestego, ale no, taki obraz świata. Więc świętemu Antoniemu wychodzi, że są cztery zwierzaki, które mają coś wspólnego z czterema żywiołami. Śledzie z wodą, kameleony z powietrzem, krety z ziemią, a salamandra z ogniem. No i skoro z tym ogniem ma coś wspólnego salamandra, a przed chwilą czytaliśmy, że ten Eliasz ma dużo wspólnego z tym ogniem, no więc w naturalny sposób świętemu Antoniemu wyjdzie, że jedną z figur, przy pomocy których można było opowiedzieć człowieka, który jest pełen miłości, człowieka, który jest pełen ognia, no to jest właśnie ta salamandra.
No tak, ale mówi, my mamy cztery zwierzęta, przy pomocy których, to takie cztery zwierzęta, które żyją tylko i wyłącznie z tych czterech żywiołów. No to może pod tymi innymi zwierzętami też się kryją jakieś inne charakterystyki ludzi. Śledzie dla świętego Antoniego to jest zatem ci, którzy żywią się, utrzymują się, funkcjonują głównie w oparciu o żywioł wodny, to są wszyscy ci, którzy płaczą za swoje grzechy, a zatem produkują jakąś, jakąś wodę. Kameleon, a zatem ci, którzy funkcjonują głównie w oparciu o powietrze, według świętego Antoniego to jest figura wszystkich tych, którzy modlą się, którzy wpatrują się w niebo, którzy mają ten wzrok wpatrzony w górę, którzy żyją no właśnie w taki bardzo duchowy sposób. Salamandra, czyli ci, którzy są w jakiś sposób związani z ogniem, to figura wszystkich tych, którzy spalają się w ogniu miłości, którzy dzielą się miłością, którzy w tą dzieła miłosierdzia, w dzieła miłości zaangażowali samych siebie do, do, do spodu. I wreszcie kret. Kret, czyli ci, którzy mają dużo wspólnego z ziemią, którzy chodzą gdzieś tam po niskości. Święty Antoni mówi, że to jest figura wszystkich tych, którzy żałują za grzechy i wiedzą, gdzie jest ich miejsce, nie wynoszą się i ostatnią rzeczą, która im przechodzi przez głowę, to jest ta, żeby sądzić innych. Nie wiem, co wam bardziej pasuje. Czy śledzie, czy kameleony, czy salamandry, czy krety. Pewnie najlepiej, gdyby w nas było wszystkiego po trochu. Proszę sobie zrobić test w dzisiejszym rachunku sumienia i zastanowić się, czy bliżej nam do kretów, czy do kameleonów, czy do salamander, czy może do tych śledzi.
Anywhere we go, anyone, anywhere we go. I wish that I could tell you. I wish that I could run into your arms, but no one ever tells you. Everything's enough till it gets hard. I wish that I could tell you. I wish that I could run into your arms, but no one ever tells you. Everything's enough till it gets hard. Oh, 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 oh.